Czy wychowanie pierwszego i każdego kolejnego dziecka różni się czymś od siebie? Sprawdźmy na kilku przykładach, a zacznijmy od jedzenia. Leci, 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 a. Nie no, bajki w takim wieku? Ona ma dopiero 1,5 roku. Ja myślę, że do 5. roku życia na pewno jej żadnej nie puścimy.
Marinette nie może zagadać Adriena i się umówić?
Halo, pogotowie? Proszę natychmiast przyjeżdżać, moja córka jest chora. Kichnęła. Trzymaj chusteczkę.
Mami.
Za gorące. Dobre. I nieważne, czy to pierwsze dziecko, drugie dziecko, czy trzecie dziecko. Ważne, byśmy zawsze kochali je tak samo mocno. Pozdrawiam serdecznie, Jarek Kania, Ojcowska Strona Mocy.pl. Niam, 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 niam.